Witajcie, z tej strony ja, Gorky i Sly, redaktorzy serwisu Brona Cultura. Dawno się nie widzieliśmy, ponieważ było mało czasu, a ponieważ to mało czasu wynikało z różnych rzeczy, na przykład z mojej choroby, dlatego jesteśmy z powrotem z Brona Cultura, kulturalna gadka. Witaj, Sly. Jaki dzisiejszy temat?
Co może zmienić nowa generacja?
Konsol.
Konsol.
Konsol, bo mówimy o konsolach, bo teoretycznie pecety to już jest nowa generacja, tak? Przynajmniej niektórzy tak powiadają. Nie wiem, ja się nie znam na pecetach. Nie, w ogóle.
Dla mnie pecety nie mają generacji.
No, można wrzucić tak, że pecety równomiernie cały czas ewoluują.
Mhm.
No bo ciągle można w B B H grzebać, tak? Następną według mnie ewolucją dopiero będzie zmniejszenie rozmiarów, to co Steam próbuje zrobić. Ale to jest dla mnie próba zmieni- zmniejszenia komputera do wersji pecetowej. Mogę się mylić. Dobra, ale tak naprawdę to P C. P C-ty tak naprawdę trochę stoją w opozycji do konsol. Przejdźmy do konsol, które według mnie są teraz ważniejsze, bo w tym roku tak naprawdę nastąpi ewolucja albo rewolucja. Nie wiem, jak uważasz. To był temat, który chyba próbowałeś tak... Pamiętam, że żartobliwie zacząć na Warsaw Cosplay Taikai.
Aha.
Pytałeś, czy to rewolucja, czy ewolucja.
No tak, bo to było ten. To było po... O Boże, teraz ktoś mi zwrócił uwagę, że jem i gadam i to jest chamstwo. A, dobra. To było akurat po zapowiedzi P S cztery, więc temat był, że tak powiem, na fali. No i pytałem ludzi, ale tam, wiesz, nikt się nie...
Laicy, laicy. Rozumiem, że chcesz powiedzieć laicy, żeby było, żeby... Okej.
Nie no, ktoś tam coś wiedział, kumał, ale, ale no wiesz, trzeba by pójść na Pixel Heaven, to można pogadać o takich tematach.
No, wątpię, żeby ludzie pokroju... E, kto ma się pojawić na Pixel Heaven? Oprócz nas.
Wszyscy. Właściwie wszyscy. Wszyscy znani.
Właściwie wszystkie, wszystkie guru tak naprawdę na branży komputerowej, tak?
Mhm.
<clears throat> Nie wiem, <clears throat> nie wiem, co będzie na tej imprezie takiego super, bo tak naprawdę impreza ma się skupiać na tym, co było, a nie to, co będzie, więc mówienie o przyszłej generacji w otoczce pikselowej.
No nie, ale, ale będą nowe rzeczy. Wiesz, od Pixel Heaven to, od Pixelów to się zaczęło, ale rozwija się teraz w wielu kierunkach. Dobra, ale... <laughs>
Tak naprawdę znowu odbiegamy od tej przyszłej generacji, tak? Jakby nie było. Zawsze jesteśmy mistrzami odbiegania od tematu i mówienia o niczym.
No.
Dlatego, dlatego piszemy na naszej stronie.
Mhm. Um.
E, tak. Nie no, bo tak naprawdę powinniśmy w tym momencie się skupić na tym, co zaprezentowało Sony, tak? Bo w tym momencie nie wiemy, co nam zaproponuje Microsoft, oprócz
Mm. Ale to już, te, już w tym tygodniu, już w sobotę.
już w sobotę. Czyli naprawdę wbijamy się tak naprawdę w temat.
Aha, tylko nie wiem o której godzinie.
Ja na przykład nie będę oglądał, bo to, co robi Microsoft, to mnie tak naprawdę nie obchodzi. Szczerze powiedziawszy, to, co Microsoft robi i próbuje wprowadzić w przyszłej generacji, to uważam, że za, za stop stopę, za strzał w stopę, nie stop, stop stopę, tak.
Stop stopę.
Nowy, stop stopę, tak, tak, nowy mem, nowy mem, nowy mem, po prostu dobrze, że mało osób nas ogląda, bo byłoby memy i gify różne dziwne.
Stop stopę i wiesz, po zabawie. Po zabawie. Koniec. Stop stopę. Jakie mało, trzydzieści.
A,
W tym dziesięć to ja. dziesięć to ty. pięć to orzech.
Nie, ja nie oglądam, ja nie oglądam, więc wiesz to.
Ja oglądam non-stop, uwielbiam oglądać swoją twarz. Hej, Slice, z przyszłości, pozdrawiam cię.
Zwłaszcza jak lagujesz. Dobra, ale wracamy znowu do tego, co próbuje nam według mnie zaoferować Microsoft. Słyszałeś o tym, co, prób- co przynajmniej teoretycznie było zapowiadane, że Microsoft w przyszłej generacji konsol chce zablokować obrót grami, że nie będzie można sprzedawać gier, że będą posiadały zabezpieczenia gorsze niż R D R i wszystkie te wszystkie chrzanione, które nam utrudniają teraz życie i że gier nie będzie można sprzedać, bo po prostu nie będą się uruchamiały na konsoli.
No. No wiem. No ale, ale nie wiem, czy nie zdementowali w końcu tych plotek, ja już nie wiem, bo tam ciągle dementują, mówią, nie mówią.
No tak, ale to powiedzmy, że jeżeli tego nie będzie, jeżeli w końcu z tego, jeżeli faktycznie powiedzą oficjalnie, nie, to była taka próba, ha, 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 nabijaliśmy się, nie, będzie można sprzedawać, sprzedawać gry i będzie można grać, to nadal pozostaje kwestia e, Xbox Live. Czy uważasz, że nadal powinno być tak, że Microsoft powinien sobie życzyć pieniądze za usługi online?
No wiesz, no niektórzy mówią, że warto, niektórzy mówią, że nie warto. To już trzeba by być, wiesz, człowiekiem e, z, no, kimś, musiałbyś zapytać to kogoś, kto ma Xboxa. Natomiast,
Znaczy ja znam dużo osób, kto ma Xboxy i mówią, a nie, fajnie, fajnie, ale jak przychodzi do końca miesiąca, czy tam półrocza i o Jezu, trzeba znowu zapłacić za live'a. No to tak w zasadzie,
no, ja, ja bym nie płacił raczej, bo ja bym zrezygnował.
no, no to jak byś grał po necie? A wie,
Nie gram po necie, nie gram aż tak dużo po necie.
no ale tak naprawdę to bądźmy szczerzy, na Xboxie duża liczba, najwięcej sprzedanych egzemplarzy Call of Duty to jest na P C, a później jest na Xboxa, tak?
No tak.
Na P S trzy to jest mała grupka,
No, no ja wiem, dlatego, dlaczego na, na przykład dla mnie Xbox, Xbox wydaje mi się kompletnie nie konsolą dla mnie, bo to po pierwsze są właśnie gry do multi. Dużo osób bardzo mówi, że Xbox ma świetnie rozwinięte multi i tak dalej, i tak dalej, że ma ten cross, cross chat i tak, i tak dalej.
za które musisz płacić, tak?
No ten cały ko, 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 nieważne. E, ekosystem. E, a druga rzecz to są gry casualowe, czyli Kinect i tak dalej. I to znowuż nie jest moja bajka, więc wydaje mi się, że w tym momencie Sony się bardziej strzela.
Ale szczerze, szczerze ci powiem, że Kinect to został strasznie zaniedbany i to, co się dzieje na... Nie wiem. Ja...
No nie, na początku był tylko Kinect, sorry, całe drugie chyba E trzy po Kinectie było tylko i wyłącznie o Kinectie.
No tak, a ile osób teraz gra na Kinectie? Tak na wszyscy, wszyscy się zachwycają kolejnym Call of Duty, kolejnym nie wiem, Black Opsem dwójką i H- H- Halo, tak?
Nie wiem, no. Dobra, ale mi się wydaje...
Nie wiem, jestem ciekaw, czym teraz nas zaskoczy, bo Sony tak naprawdę tworzy teraz, e, zdaje sobie sprawę, jakie, znaczy błędy, jakie popełniło przy P S trzy i mówi, hej, popełniliśmy błąd, na, sta- na starcie obniżymy już cenę konsoli i dodamy wam narzędzia społecznościowe, które są fajne i wow. I teraz wiemy, że jest taka moda w streamowaniu i w ogóle, że wszyscy mogą, wiesz, konto YouTube sobie założyć, let's playe robić, ale wy to wszystko dostaniecie w jednej konsoli. Nie uważasz, że to jest taki trochę krok w stronę Mm, wiemy, że zrobiliśmy źle i wiemy, że jak wrzucimy temat...
A, nie.
Jak w... Nie? Myślę, że to jest...
Ja bym powiedzi- ja bym powiedział, że to jest inaczej. Nie wiemy, że zrobiliśmy źle. Wiemy, że rzeczywistość grania się zmieniła. Że podejście do grania się zmieniła. Wiemy i odpowiadamy na to. Wydaje mi się, że oni nie mają poczucia, że zrobili źle. No okej, okay, jest to, że oni dokładali do P S trzy i teraz mówią, że tym razem nie zamierzają dokładać do P S cztery. Nie?
Ale no tak, no dokładali tak naprawdę, dopiero przestali dwa lata temu dokładać.
Bo było tak, że... No. Więc, ale mi się wydaje, że oni nie uważają P S trzy za coś, że, że nie wyszło. No, że...
Znaczy uważam, że z ceną było powiedziane jasno, że cena była za wysoka. Sorry, P S trzy, potencjał P S trzy nie został tak naprawdę nigdy do końca wykorzystany. Te zalutowane rdzenie to już w ogóle dla mnie jest porażka. Po co? Po co? No teraz dostaniemy wszystko niby teoretycznie lepiej zaprojektowane. Choć wierzysz w te obietnice, wierzysz, że będzie można jednocześnie obsługiwać czat, kamerkę wideo i grać w grę, jednocześnie wszystko live streamując z jednej konsoli i jeszcze udostępniając filmik na Facebooku, bo ja jakoś tak troszeczkę to tak wygląda jak Shangri-La dla, dla graczy, którzy, nie wiem, robią filmiki na YouTubie.
No wiesz, jeszcze się pewnie dużo okaże. No zawsze się na początku szumnie zapowiada, a potem ops, nie wyszło, ops, nie działa, ops, nie udało się.
Ta, że z... Na... Wi... Tak jak z tym, widzieliśmy już konsolę? Bo ja nie widziałem jeszcze konsoli.
No nie, nie.
No nie było jeszcze konsoli, więc tak naprawdę ta nowa generacja to jest, jest troszeczkę za, za przeproszenie.
Ale to akurat, to akurat mi się podoba, bo zachowali sobie jednego asa takiego, że o, na E trzy będzie wow, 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 pokażą konsolę.
Nie.
Bo a tak to wszystko by pokazali.
No tak. No też prawda, no będą mieli jakiś, jakiś asa w rękawie przeciwko Microsoftowi, ale to jest troszeczkę takie... E, nowa generacja konsol jest trochę jak wizja mojej emerytury w zusu. Niby coś o tym słyszę, ale na pewno tego nie zobaczę. Przynajmniej nie zobaczę w tej takiej formie, jaka jest zapowiadana.
Póki co nie, ale właśnie też wspomniałeś o Microsoftie. To jest ciekawe, czy Microsoft pokaże konsolę w sobotę. Bo jeżeli pokaże, to znaczy, to nic.
No to będzie rzucenie rękawicy, bądźmy szczerzy.
No, zawsze takie przebicie. Ale nie, jestem ciekaw właśnie, czy oni podchwycą ten motyw z ukrytą konsolą, czy, czy, czy pokażą. Natomiast, ale jeszcze co do Microsoftu, bo to właśnie fajne, ta kulturalna gadka wyjdzie nam taka właśnie na gorąco przed ujawnieniem konsoli. Więc yy, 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 jestem ciekaw, bo wiesz, największa draka była o to stałe połączenie do internetu. Ciekawe.
A, no tak, że Microsoft będzie wymagał stałego połączenia z internetem. Szczerze ci powiem, że z doświadczenia mogę tylko powiedzieć, bo grałeś chyba w niektóre, na przykład, nie wiem, Far Cry, jeżeli się nie mylę, Far Cry dwa od Ubisoftu potrzebował po- połączenia z internetem, żeby się zalogować.
Grałem.
Żeby od...
No, Heroes chyba potrzebuje.
<clears throat> No właśnie, bez, bez połączenia z internetem nie jesteś w, sta- w stanie odpalić gry. Pamiętam, że K- Splinter Cell Conviction, tak, który ja na szczęście go kupiłem w wersji Steamowką, ale wersja pudełkowa też wymagała aktywacji przez internet. No, <clears throat> ja wiem, że mało, jest mało już takich graczy, którzy mieszkają na Alasce i nie mają połączenia z internetem, ale jednak aha, jednak gra, która wymaga stałego połączenia z internetem, to jest troszeczkę krok w tył.
A, tak. Nie no, nie, ja, znaczy nie wiem, czy to jest krok, w, znaczy,
No jest krok w tył. To ja na przykład, jeżeli ten...
ale chodzi o to, że oni nie powiedzieli, że będą gry, powiedzieli, że, znaczy nic nie powiedzieli, zacznijmy od tego, nic nie powiedzieli, a ludzie wnioskowali, no tak, ale chodzi o to, że jest taka jakby, gdzieś czytałem, że, że po prostu część funkcjona- funkcjonalności będzie wymagała do, dostępu do internetu, a część nie, no i, i no,
Chodzi na przykład... No to są nasze domysły, tak, wywnioskowali, wiesz. Czyli coś na, tak jak masz w Steamie, że masz opcję online, offline, że jak jesteś podłączony do internetu, musisz wybrać opcję offline, on wtedy zgrywa wszystko do pamięci podręcznej komputera, zgrywa ci save z, z chmury, zamyka się tak jakby i wtedy możesz działać w trybie offline, tak?
no, no, no to tak jak ten, jak i, no przecież teraz jest coraz więcej takich właśnie systemów, które działają tylko w offline, tak jak ten y, Chromebook. Chromebook też y, cały czas potrzebuje, jakby jego siła tkwi w połączeniu z internetem, a, ale możesz sobie tam odpalić większość aplikacji w offline, tylko pff, działa to jak działa, jak czytałem ostatnio na Antywebie. Natomiast no, żyjemy w takich czasach, że internet jest wszędzie, nawet już ja kupiłem sobie New Mobile sponsoring yy, z internetem i też chodzę już teraz z internetem, przy czym wydawało mi się, że to w ogóle jakieś, że co jak co, ale ja to nigdy nie będę miał internetu, a tutaj proszę, proszę, internet mobilny jest.
No ja mam w, ja mam w Playu od jakiegoś czasu też sponsoring. Nie no, żartuję i też nie mogę narzekać.
W New Mobile jest świetny, trzysta pięćdziesiąt megabajtów za siedem złotych, to jest dobra sprawa. Najlepsza oferta, jaką widziałem. <laughs> Naprawdę.
Nie wiem, ja mam nielimitowany, więc mnie to tam nie rusza.
No ale nielimitowany, ale pewnie jakoś masz prędkość taką żółwią.
No ale mam dwieście pięćdziesiąt na początek.
No ja mam trzysta pięćdziesiąt. No nie wiem, w każdym razie...
Nie, jest, jest tak, że zmienia się, tak? Jest, yy, yy, mo, myślę, że może być tak, że ludzie przyzwyczajeni do Xbox Live z Xboxa trzysta sześćdziesiąt mogą powiedzieć, dobra, będzie Xbox siedemset dwadzieścia, nie, Infinite, tak?
Fini.
Xbox osiem. Jezu, matko, tam mózgi w tym Microsoftie po prostu wymyślają kampanie reklamowe niezłe.
Nie. No bo... No bo oni, wiesz, nie mogli zacząć z Xbox jeden, dwa, trzy, bo byliby, mieliby Xbox jeden, a PlayStation było dwa, więc wyszłoby, że Xbox gorszy niż PlayStation.
Tak, to mamy Xbox trzysta sześćdziesiąt.
No i, i teraz mają problem.
Po prostu super.
Nie wiem, co oni potem zrobią. Nie wiem, co oni zrobią po Infinite.
No będzie i...
No ale co zrobią po Infinite?
No będzie, nie wiem.
No teraz to już naprawdę już, no nie da się być bardziej niż nieskończoność, to już jest koniec, to już jest znak, to genialny pomysł na artykuł taki, że tak naprawdę, nie no mówię ci, to jest znak, że to już jest koniec, gener- koniec konsol stacjonarnych, no niestety, ostatnia, no bo potem już nie ma.
Dwie ósemki będzie. Albo maksim, maksimum Infinite. Nie, myślę... Tak, będzie w chmurze. Będziemy grali w nie, na niewidocznych tych e, rozpływających się konsolach. Nie, ale tak na serio, to, to jest coś, co tak naprawdę teraz czekamy na to, co zrobi Microsoft, tak? Bo tak naprawdę Nintendo już przy poprzedniej generacji, już po, po, po tego, już przy Wii powiedział, a my to chrzanimy, wydajemy konsolę, która tak naprawdę do, do, jest lekko do chrzanu z grafiką, idziemy w casualów i, i rozwijamy swoją technologię, Wiiloty i takie tam bajery.
No.
A reszta tak naprawdę, no bądźmy szczerzy, no kto ma Wii, to ma Wii. Wii U to też jest wersja Wii, tylko że na sterydach i Nie wiem, dla mnie to jest troszeczkę Nintendo gra w swoje... No, nie, bawi się w swojej piaskownicy.
Odpadło. <laughs> Tak, tak. W twojej piaskownicy...
Bawi się w swojej piaskownicy, jest takim trochę dzieckiem, troszeczkę z takim w czapeczce ze śmigiełkiem, z własnym, sam, własną, własną wizją świata, z własnym wiaderkiem i mówi, a jest fajnie.
A, no.
A obok siedzą...
No, ale wydaje mi się, że teraz, ale Wii U już, Wii U już jest tak oderwany od rzeczywistości, że naprawdę no chyba nikt nie bierze jego na poważnie przy rozmowie o nowej generacji, bo Wii jeszcze jakoś tam mówiono, nie?
No.
Że jakoś tam, no były te trzy konsole.
Ale Wii U to jest w ogóle, to już jest...
To już kosmos, to jest po prostu inna, inna rzecz, inny produkt, ale to te, też trochę Nintendo może na to liczyło, że będzie innym produktem, to wiesz, to możesz mieć dwie konsole.
<laughs> Wiesz co?
Możesz mieć.
Oni przede wszystkim wygrają na tym, że oni nie ryzykują swoich pieniędzy. Problem jest taki, że jeżeli Sony teraz yy, udupi z P S cztery, to firma będzie miała naprawdę duże problemy, bo oni wszystkie pro-, te wszystkie problemy finansowe, tak naprawdę wszystko teraz opierają na P S cztery.
No.
Jeżeli P S cztery się nie sprzeda, to Sony może się okazać, że zbankrutuje i możemy się pożegnać z Sony. Tak jak to było, tak jak było z Commodore sześćdziesiąt cztery.
Nie, no co, to już mają te telewizory, komórki mają.
To nie jest wszystko, zobacz, że to nie jest już tak samo jak kiedyś. I Mi- Microsoft powoli naprawdę, może się okazać, że będziemy za jakiś czas Microsoft Infinite.
No nie jest tak samo. A, że już nigdy, nigdy.
Że już nic nie będzie więcej, nic nie będzie, będzie tylko Microsoft. Będziesz grał na konsoli Microsoftu, będziesz miał tablet z Windowsem osiem.
Rynek nie znosi próżni.
Tak, tak, wiem, tak.
Nie bój. Apple wyda konsolę i będzie tego.
A, Apple się skończył za Steve, ten, po śmierci Steve'a Jobsa, z całym szacunkiem. Też tak uważam. Jak wszyscy, Apple się skończył na Steve Jobsie, sorry. To, co jest teraz, sorry, zmarł Steve Jobs i nagle był, i, i jeszcze żył Steve Jobs, był iPhone cztery. Zmarł Steve Jobs, nagle co jest? iPhone cztery S. Gdzie tu rewolucja? Zero.
Damn it! Jak to się stało?
No.
Nie, no niemożliwe. No nie, no to koniec jest. Dla mnie to koniec. Koniec, absolutnie spaleni.
Nie, no dla mnie to jest według mnie krok, może nie w tył, ale to jest taka stagnacja.
Bok, bok, bok.
E, tylko dlaczego nam Apple nagle się... Mówimy o nowej generacji, a nagle Apple...
O, mój drogi, mój drogi, to może być nowa generacja. Teraz właśnie chodzi o to, widzisz, nowa generacja to nie można się zamykać tylko na tych trzech konsolach, bo, bo może nie będzie to, nie jest to nowa generacja w sensie stricte, ale pojawia się masa nowych konsol, te wszystkie, teraz ten Project Shield od Nvidii, Steambox, czy tam jak to się nazywa.
No raczej, wiesz co, bym się opierał na Steamboxie.
On, nie OnLive, tylko no, nie, o, uja, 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 uja!
On, on Live, on Live, czy jak to tam się zwało. Uja. Ale szczerze ci powiem, że ja, że ten Ouya na przykład, czy tam ten...
Polskie rzeczy.
Mówisz o tej konsoli opartej na Androidzie. Nie biorę kompletnie pod uwagę, bo to będzie tylko system androidowy, czyli tak naprawdę będą porty gier, które były wydawane na, na tablety.
Tak, słyszałem, że...
Już bym szybciej, już bym szybciej gry na tablety bym szybciej oparł jako taką nową generację.
No dobrze, no ale okej, no. Też, no, no, pff.
Tak jak grałeś, według mnie rewelacyjna gra Leviathan Warship, którą po prostu tłukę non-stop.
No właśnie trzeba spiracić i zobaczyć, co to jest.
<clears throat> Bo w wersji na komputery na Steamie kosztuje dziewięć euro, a w wersji na tablety kosztuje czternaście złotych.
I jest tak, że masz normalnie obsługę clouda, grasz na tablecie, wrzucasz na kompa, grasz na kompie, wrzucasz save'y, możesz grać, jest multi.
Już masz tego tableta?
Nie, nie mam. Ja, za drogie są jeszcze tablety. Czekam aż stanie jeszcze bardziej. Eee, I masz tak, że możesz grać. Użytkownicy Leviathan Warship, e, którzy mają na Macu, mogą grać ze wszystkimi. Jest we wszystkie strony to działa. Możesz grać tablet z Maciem, Mac z P C-tem, możesz grać na wszystkich.
No, no rozumiem.
To jest potęga, rozumiesz? Masz różny system, ale możesz grać w jedną grę. To jest super. Mam nadzieję...
Potęga otwartych systemów.
No, mam nadzieję, że to, to będzie tak jak ta, na przykład uważam, że dużym, dużym krokiem może być ten Steambox. Bo jednak sobie nie mówić, jeżeli Steam zbuduje własną konsolę, to zobacz, i która będzie współpracowała z tymi wszystkimi grami, które już wydali, to jaki, jaką, jakie zaplecze będą mieli.
No, no oni tak, no dlatego oni mogą sobie pozwolić. No ale w, tym, w tym sensie i, i Apple może sobie pozwolić, tak? Bo i oni mają Apple.
No oni mają kapitał, jakie oni mają gry. To jest sprzęt do casuali, z całym szacunkiem Apple.
No dobrze, no ale casuale, znaczy no problem z casualami jest taki, że okej, mnóstwo osób gra na te telefonach i smartfonach, ale jak przyjdzie co do czego, żeby kupić konsolę, która ma niby te same gry, ale jednak trzeba kupić jakiś sprzęt i tak dalej, który jest tylko do grania, to podejrzewam, że wiesz, nawet jeden procent może by się ruszył. Wiesz, nasze mamy, wujkowie i tak dalej grają na tych smartfonach, ale grają, bo mają telefon, tak? Telefon muszą mieć komórkowy i przy okazji o gra.
No.
Tak jak kiedyś w telefonach komórkowych też były gry. Natomiast jeśli chodzi o rynek poważniejszy i zakup jakiejś konsoli, nawet z tymi samymi grami, to oni są absolutnie no, margines i, i nie sądzę, żeby ci nasi wujkowie w ogóle pomyśleli o tym, żeby kupić konsolę.
Uziemieni.
Moim zdaniem ci wszyscy, dlatego mówi się, że o, teraz granie to rozkwitło, bo wszyscy grają. Moim zdaniem, że nie, moim zdaniem tak naprawdę nadal grają tylko ci, co grają poważnie o tym i na konsolach i tak dalej. A ci wszyscy casuale, oni nie myślą o sobie jako o graczu, więc oni nie są graczami.
Znaczy, to jest to samo, co się pojawiły komputery w latach dziewięćdziesiątych i wszyscy grali w e, Pinballa, e, w e, nie wiem, co tam jeszcze było zawsze na kompach.
A pewnie.
E, tego, e, Saper, właśnie Saper, przecież wszyscy grają w biurach w Sapera, ale nie uważają siebie za graczy przecież.
Mm. Właśnie. No to wiesz, a to, to, to wiesz, to jest temat na osobny ten, na osobną gadkę, bo tak jak mamy, nie, słuchacz i kinoman.
To jest...
Tfu, słuchacz, e, widz i kinoman, tak? Każdy ogląda telewizję, ale nie każdy jest fanem kina.
Tak. No ale
A w grach mamy gracz, gracz. A powinno być gracz...
gracz gracz. Znaczy gracz, gracz jest graczowi nierówny.
To...
To co, to co, nie wiem, dziesięć lat temu próbowano nam wcisnąć, że ty nie jesteś graczem, ty jesteś niedzielnym graczem.
No właśnie.
Bo nie grasz cały tydzień, tylko grasz tylko w weekend.
No. Tak, no jest teoretycznie to pojęcie casuala i pewnie w nim trzeba by szukać, że jest casual, czyli osoba, która no, gra w gry i jest gracz, osoba, która uwielbia gry i kupuje konsole i wydaje pieniądze. No nieważne, ale odbiegamy od...
Więc w zasadzie kończąc, bo musimy kończyć, bo już osiemnaście minut, dziewiętnaście. E, doszliśmy chyba do wniosku, że nowa generacja konsol może się okazać, że nie będzie to konsola stacjonarna, tylko może się okazać, że to będą tablety na przykład. Że nową generacją może być nagle okaże się, że konsole przenośne znowu wygrają. Że to są, nie wiem, w latach dziewięćdziesiątych, że nagle, nie wiem, Game Boy, Game Boy stał się zna- sławny, tak? Że wszystkie dzieciaki miały Game Boye, nikt nie myślał o konsoli stacjonarnej. To się zmienia. Myślę, że albo może się okazać, że konsole będą na tyle drogie, że znowu powrócimy do pecetów. Albo, albo będzie tak, że odejdziemy znowu od pecetów, bo będą zbyt skomplikowane i części będą zbyt, zbyt drogie.
Nie.
I że na przykład
Ja nie, ja nie wiem, dla mnie na przykład to jest totalna teraz yy, kosmos, to co się stanie, bo mamy tak naprawdę jest mnóstwo, no, mnóstwo graczy na rynku, jest mnóstwo, bo począwszy od tych telefonów, tabletów, przez y, konsole przenośne, przez te wszystkie małe konsolki na Androidach, przez Steambox i tak dalej, aż do dużych graczy i jeszcze gdzieś tam z boku pewnie jest Wii U y, i po prostu jest tyle rzeczy, że
zbyt dużo zmiennych jest tak naprawdę. <laughs> Mały upośledzony brat.
tak, <laughs> mam upośledzony brat, więc y, mi się wydaje, że ta gadka to jest dobry, dobry taki wstęp na gorąco. Do tego, do, za tydzień moglibyśmy pogadać, co się stało po Xboxie.
No tak, no myślę, że
Wtedy byłoby fajnie porozmawiać, czy rzeczywiście, czy, co, co, co się zmieniło jakby w postrzeganiu tych dużych konsol. Już tak tylko o dużych konsolach pogadać za tydzień i zobaczyć, jak się zmieniło.
zwłaszcza, że zwłaszcza, że po tej konferencji, jeżeli się nie mylę, szef Valve i Steam miał też ogłosić jakieś tam wieści a propos Steamboxa i się ustosunkować do tego, co Microsoft miał pokazać, więc myślę, że mielibyśmy z dwóch różnych obozów jakieś takie nowe newsy.
No, no dobra. Okej.
To myślę, że to jest dobry pomysł, żeby jeszcze pociągnąć, żeby zobaczyć. Nie wiem, co na, na to osoby, które to oglądają, mogą się nieźle tego, że...
Znaczy ja jako osoba, która to oglądam, myślę, że okej. I ty, i, i ty jako osoba, która ogląda, co uważasz?
Tak, tak, ja, to ja, ja... Tak, tak. Tak, też mi się podoba. Nie, myślę, że za tydzień jeszcze growo pociągniemy, a za dwa tygodnie coś będzie z fandomu.
No. Fandom!
Fandom! Już ja będę musiał się wykazać bardziej.
Dom, dom, dom.
Dom, dom, dom. A wam przypominamy, że możecie nam zadawać pytania w komentarzach poniżej. Tu jest mogę.
Jemu też, jemu też, on chętnie odpowie na wszystkie wasze pytania.
Lajki. E, jeżeli macie jakiś temat na kulturalną gadkę, też możecie w komentarzach niżej nasz, na naszym koncie twitterowskim albo na F B. I dziękujemy wam za wysłuchanie naszej paplaniny przez całe dwadzieścia minut.
Hej.